Cześć, witajcie, z tej strony Maripot, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co weszło na stronę rykoszet info, a są to e, między innymi spoilery dotyczące przepustki bitewnej sezonu trzeciego i przejdźmy do omawiania tego. Po pierwsze, mniej ważna wiadomość, e, serwer, na serwerze testowym przepustka się ta pojawi w dniach cztery siedem września. E, co dalej mamy? Jednak zaczniemy, chcemy tylko przypomnieć, że wszystkie elementy, które napotkacie w superteście, no to standardowo, e, dla waszej wiadomości, że one nie muszą się zmienić, mogą zostać albo mogą się zmienić. To działa w dwie strony. No i to tutaj, co ciekawe, nowe mechaniki. Trzeci sezon skupi się na nowym systemie wyposażenia, dlatego wśród nagród znajdzie się standardowe wyposażenie. Co najważniejsze, do puli nagród dodaliśmy nowe wyposażenie nagród. To jest bardzo dobra wiadomość. E, pojawi się nowe wyposażenie. E, bardzo mnie to cieszy. Myślę, że to na pewno ro-, ułatwi rozgrywkę i będzie ogólnie sezon opłacalny bardziej. I jakie mamy tutaj wyposażenie z nagród? E, polepszona konfiguracja, chyba to tak się nazywa, oraz to wyposażenie, którego nie mam bladego pojęcia jak się nazywa, ale wkleję wam go na ekranie. No i o czym będzie ten sezon? E, trzeci dokładnie będzie znowu o amerykańskim i znowu o radzieckim czołgu, tylko w jednym sezonie. E, będą to czołgi T sto dziesięć E pięć i I S cztery, czyli tak naprawdę ten cały sezon jest skupiony na czołgach, które dostały, e, znaczące ostatnio buffy. E, myślę, że jest to fajna sprawa, ale posłuchajcie mojej opinii pod koniec, e, filmu. Ale tak, przejdźmy dalej. No są to styl na T sto dziesięć E trzy i on się prezentuje bardzo, bardzo ładnie, w szczególności ta chyba torpeda, można by to tak nazwać, no jakiś wielki, e, długi przyrząd. No i ten styl, jak widzicie, prezentuje się naprawdę obiecująco, zwłaszcza te karabiny mi się podobają. E, no i przejdźmy teraz do I S A czwartego, który również zapowiada się obiecująco, w szczególności znowu te karabiny jeden i drugi są naprawdę wyczepiste. E, no i ten wielki ponton, ta motorówka jest naprawdę kozak. Ten silnik do niej też jest mega, mega fajnym detalem. E, no i przejdźmy sobie do dowódców. E, ok, przejdźmy sobie do dowódców unikalnych. Pierwszy z nich to jest Nikolaj Samokhin, tylko dla Z S R R. No i tutaj macie o nich bardzo ciekawe, e, opisy. No i tutaj jeszcze tak się prezentuje skin do I S A czwartego.
Z innego trochę profilu. E, no i drugim unikalnym dowódcą będzie Jack Reed. Tu też macie wa-, bardzo fajny o nim opis. E, no i tak będzie się prezentować ten, e, prze-, ta przepustka bitewna. No i z głównych informacji myślę, że, e, to tyle. No i jeszcze tutaj jest jakieś tło fabularne. Tutaj jest więcej ciekawostek o pozostałych dowódcach. Również możecie sobie wejść na tą stronę i sobie poczytać. Nie ma problemu. E, no i myślę, że to tyle z newsów. Teraz, y, moja opinia na ten temat. Słuchajcie, moim zdaniem dawanie znowu schematów z Afriko praktycznie na radzieckie i na a-, amerykańskie czołgi. Z jednej strony jest to fajne, przydatne, ale z drugiej no chciałbym zobaczyć też inne nacje, na przykład francuską, na przykład chciałbym zobaczyć może polską, jako że teraz, y, weszła nowa linia. Y, napiszcie koniecznie o tym. Oczywiście ta cała sytuacja z tym sezonem ma swoje plusy i minusy, ale moim zdaniem chciałbym zobaczyć inne nacje zamiast znowu amerykańskiej, radzieckiej. E, dlatego koniecznie napiszcie, co o tym myślicie. Też napiszcie, jakie chcielibyście racje, nacje zobaczyć kolejne, bo ja na przykład stawiałbym na polską i myślę, że francuską. Takie chciałbym zobaczyć. No i myślę, że dzięki, dzięki na pewno za oglądanie tego bardzo króciutkiego newsika. E, napiszcie swoją opinię na ten temat. Nie zapomnijcie ocenić tego filmu. Dzięki, trzymajcie się i widzimy się w nowych odcinkach. Cześć!